Jedyny normalny.
O, dobra, słuchaj, ile to y, dwadzieścia procent z pięćdziesięciu?
Okej, okej. No muszę to obliczyć takimi, takimi krzy... Mogę to na pańcie obliczyć.
Nie, nie możesz, nie możesz, nie możesz, nie, nie, nie.
Proporcją to można obliczyć. Dobra, dwadzieścia procent z pięćdziesięciu to
dwadzieścia z pięćdziesięciu?
No, dwadzieścia procent z
jest
No może to policzyć tak, może to policzyć razy
pięćdziesięciu.
czterdzieści.
Chcesz zdobyć nowe skiny do C S A? Wejdź na G cztery Skin z kodem MEGA i odbierz darmową skrzynię oraz bonus do depozytu. Dostępnych jest wiele metod płatności, takich jak Blik, PaySafeCard.
Ale R D R to nie.
Bierz udział w eventach, twórz własne skrzynie lub wybierz te, które są dostępne na stronie.
No znaczy tam też można y, y, R P.
Na stronie obecnie trwa event.
Ale tam bym musiała czaty odgrywać osobę głuchoniemą.
Otwierając skrzynki można zdobyć specjalną walutę. Walutę można wykorzystać do wygenerowania skinów.
Najlepiej.
pięćdziesiąt osób, które zgromadzą największą ilość waluty, otrzymają bonusowe skiny. Stwórz lub dołącz do swojej wymarzonej bitwy o skiny.
Bo ja bym od razu bana dostała.
Korzystając z dostępnych trybów, wbijasz poziom, który pozwala otwierać skrzynie bonusowe.
Serio. Ja, o, ja jak weszłam na ten serwer, to pierwsze co, to dostałam yy, ostrzeżenie, bo mówiłam
Codziennie możesz odbierać bonus dodatkowy. Trafione skiny możesz wypłacać natychmiastowo. Nie zapomnij użyć kodu MEGA. Link w opisie.
Jak masz
siema chłopaki.
To jesteś turbo gejem chyba.
tysiąc siedemsetnym.
Uuu.
Nie, nie, nie. W lewym to noszą homoseksualiści, w prawym...
Nie, w prawym. Ty masz dziurkę w lewym.
Właśnie zrzucałeś gościa od gejów.
Nie, ja, ja, ma, ja, ma, ja, ja miałem kolczyk w lewym i w lewym... No.
To czyli jesteś homoseksualistą.
No, czyli jesteś gejem? Właśnie to powiedziałeś.
O człowieku.
Już mamy zawody wygrane. Tu, stopy tu, do samego zera.
Udo- udokumentuj to.
Tak, tak, uwaga.
Prze- prze- przepraszam cię.
Udokumentowane, nie?
We, weź pieniądze.
Szacuneczek, nie?
Dobra. Dzięki. Dostałem od widza pięć dych I R L.
Ciężka praca.
Buziaka mi dał.
Pytanie piąte brzmi następująco. Wynikiem działania dwa razy dwa to odpowiedź A dwa, odpowiedź B cztery, odpowiedź
Ej, a on nie jest chory czasami?
<laughs> Ale ty teraz mi zadałeś pytanie, jak to...
C osiem i odpowiedź D trzy. Jeśli chciałbyś powtórzyć, to mogę ci powtórzyć odpowiedzi.
Czekaj, czekaj, ja wiem, o co chodzi. Mogę strzelić?
Eee, ja bym proponował nie strzelać. Masz jeszcze trzy koła ratunkowe, jeśli nie jesteś pewny.
Mi się wydaje, że to jest osiem.
Okej, czyli byś strzelał w C, ale pamiętaj, że masz jeszcze trzy koła ratunkowe.
Uuu, ej, ale ostatnio słuchałam na temat Actimelów. E, ja je lubię, e, bo, e, bo są po prostu smaczne. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz to myślałam, że faktycznie mają te bakterie, kultury i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I dobrze robią na żołądek. One nie mają. To jest tylko pic na wodę, fotomontaż i po prostu lepiej zamiast taki, mają w chuj cukru, wcale nie są takie super, wcale nie pomagają na jelita i na odporność, totalnie. Poza tym, że są smaczne, to to dają ci w chuj cukru do organizmu, więc lepiej sobie po prostu wypić kefir. Kefir. Jeśli pije się Actimela y, po to, do czego niby zostały stworzone i dla, y, po to, do czego służą, jak je reklamują, to lepiej wypić kefir. Po prostu. Czysty, zwykły kefir. Nie dość, że taniej, nie dość, że więcej, to kefir jest mega zdrowy. I takie dwieście mililitrów kefiru dziennie, to no, kolejna w gangu kefirarzy. Nie, no nie piję. Ojejku, jak ktoś tutaj ładnie się rozkłada.
Naprawdę. I tak idzie ci bardzo dobrze.
Dobra, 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 to weź ten e, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. A myślisz, <laughs> a myślisz, że na przykład telefon do przyjaciela by ci lepiej nie pomógł? Ale oczywiście jeśli chcesz pół na pół, to tak, to tak. Biorę pół na pół.
Dobra, to, dobra, to ja wybieram, zadzwonię do pewnej osoby. Wybieram Klaudusa.
E, witamy bardzo serdecznie e, Claudio Corleone i prosimy o pomoc w pytaniu wynik działania dwa razy dwa to.
Yy, no moim zdaniem jest to odpowiedź B cztery. Nieraz przebierki przerabialiśmy to pytanie.
Cztery mówisz? Bo mi się wydaje, że to będzie, bo to jest dziwne takie działanie, wiesz?
No jest dziwne, bo nie miałeś mnożenia, ale ja bym wybrał B.
No okej. No to jeżeli kolega tutaj mówi, to cztery.
Tędy. Policja.
Mita wyszedł. Bez.
A to nie było A I?
Mi...
Tak, A I. Kubek! Yy, ogarniesz mi, jak ten, żeby donaty były przeze mnie czytane?
Nie mogę zgarnąć.
Wyślij kurze, kura mi pomoże.
Ja.
Wygląda trochę jak cyberpunk albo... No ogólnie wygląda jak y, cyberpunk, nie?
Że jak skręcisz w prawo, to żeby ci nie szło w lewo, nie?
A skojarzył mi się z Detroit. Kura, pomóż.
Rozumiesz?
Nie rozumiem, prawda?
Nie. Co nie?
No bo ja potrzebuję za każdym razem czatu i kogoś, kto przeczyta i się skupi na tym, co czyta, bo ja jak czytam, to mam miliony myśli i ja nie pamiętam nigdy, co ja czytam. Więc ja potrzebuję osoby, która coś przeczyta Skupi się na tym i mi powie, co mam robić, bo ja inaczej nie. Nie.
No teraz masz lustrzane.
No.
A jeżeli nie chcesz, żeby było lustrzane, to robisz tak.
No chciałem, żeby było normalne.
No to tak jest normalne.
A, kur...
Nie widać.
Jebaniec. Sorry, sorry, Twitch Administration, no skur...
I słuchajcie, graliśmy na Mirażu jako Inet Coxy, graliśmy na nich w półfinale turnieju na P G A, wtedy właśnie było Max Flow Play, byliśmy my, było, było Mirażu, było, było...
sześćdziesiąt dziewięć złotych za jedną.
Kurwa, za jedną? Ja pierdolę, ale macie ceny, kurwa, ale wezmę jedną. Jedną wezmę.
Jaka jest długość, przeciętna długość zwiedzionego penisa u dorosłego mężczyzny według badań naukowych?
Niestety, chyba będę musiał użyć pół na pół.
Więc używamy trzecie koła ratunkowe pół na pół.
Na sześć centymetrów bym obstawiała.
Zostały tak, od pasa po kolano oraz odpowiedź D, trzynaście, od trzynastu do piętnastu centymetrów.
Dobra, strzelam A.
Od pasa po kolano, no spróbuj to sobie wyobrazić.
Zwiedzionego? Że w zwodzie.
Długie, więc czy to jest średnia? Czy to jest średnia?
A wracając do tych cyców.
No.
E, myślisz, że to ważny aspekt?
Co?
Myślisz, że to ważny aspekt?
Cyce?
No.
No zależy, pytasz mnie, kiedy ja jestem płaska, więc... E, to jest...
Dlatego pytam.
A, ma to...
Ale nie chciałem tego mówić, ale dobrze to powiedziałeś, bo wtedy ja mogę przyznać rację. Bo to nie jest obraza.
Czy cyce są ważne? Na Twitchu czasami mogą być opłacalne.
Miałeś takie myśli w głowie, żeby na przykład sobie iść na operację?
Nie.
To dobrze.
Wtedy już by mnie transem nie nazywali.
To na tym już skończymy.
Dzięki.
A zwaliłeś kiedyś konia?
Nie.
Nawcie?
Nie. W sensie nawcie tak, ale nie konia.
Widz nawci.
Widz nawci.
A co cię najbardziej pociąga w nawci jako streamerce?
E, Janusz.
Zdjęcie z tobą? Zrobimy?
Że kłamstwo, bo jestem brzydka, tak? A odpaliłeś sobie monitor, nie widzisz czasami swojego odbicia?
No
A czemu nie?
No ale po co ci zdjęcie?
Fajny jesteś.
No wiem, że fajny jestem, ale co zrobisz na przykład ze zdjęciem potem, jak zrobimy sobie zdjęcie?
Słuchaj, na tapetę.
A, to dobra, to, to dawaj, no.
Dobra? Super.
No i zajebiście.
Teraz wyglądam trochę jak B D O S. Tylko tak jeszcze, czekaj, tak jeszcze do tyłu. Włosy.
Ja pierdolę.
Bo byłem full skupka na gierce, co chciałaś? Stary!
Ale pytać się możesz. Hasło to patyczak.
<laughs> Nie jestem niestety patyczak. Chcesz kogoś pozdrowić?
Kurwa, jaki to jest człowiek usypiony, cały...
Żebyś wysłał kurze odnośnie tego czytania komentarzy, yy, donate'ów przez mój głos.
W Poznaniu, yy, jak było Cinema City Finals, to było. To był jakiś chyba maj dwa tysiące trzynasty. I Saju, bardzo lubił Wkurzać.
Jak mi wkurwia ta koszulka, nie?
Zresztą Do Easy'ego, zak, złotówki, złotówki.
Kurwa, Eminem.
Wszystkie jakieś tam dwuzłotówki, złotówki.
Jak myślicie, który z was jest inteligentniejszy?
Spójrz na niego.
Kurwa, Eminem.
Mi się wydaje, że już znasz odpowiedź na to pytanie.
Dobra, trzy liczby pierwsze.
jeden, dwa, trzy.
zero, jeden, dwa.
On był bliżej.
Chłopie, to jest e, miejsce publiczne. Słyszałaś o czymś takim?
Wiesz, że to jest droga, gdzie nie...
No co ty robisz? Wykrzyknik wada, wada! Wykrzyknik wada, wada!
Wyrzuć to! Wyrzuć to!
Nara. Cześć, cześć. Przyjmij to. Ła, ła, rozwali mi rękę, co ty robisz?
Dzięki, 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 bo ty pewnie tego nie czytałeś, nie? Pewnie nie wiesz, jak to się robi. Pewnie trzeba coś instalować oczywiście.
No nie mogę, no!
A widziałeś gdzieś to? Na przykład Brodas sobie to zrobił, czy nie?
Przepraszam.
Ta trzecia, czwarta.
A ja nie wiem, czy yy, mój głos nie jest... Yy, nie wiem. Mi się wydaje, że to się nie sprawdzi.
Czy z mlekiem? Czarno?
Please, please. No nie. Co to jest? No, co to? Pu, co? No, no, no pusta karta to jest.
Dzięki.
Zrobiłeś to foto? No nie zrobiłeś, no nie zrobiłeś. Obróciłeś aparat zamiast kliknąć zrobienia zdjęcia, no.
No, nie mogę wejść do pana na obiekt, ale tutaj mogę, tu jest teren publiczny, chyba że, chyba że w tym miejscu, w którym teraz stoję, bo to jest wasz parking chyba teraz.
No niby jeszcze.
Ale jak tutaj stanę, o, tu, to tutaj możecie mi opierdolić kolbę.
Tak jest.
No, tak jest właśnie.
Nawet nie wiem, gdzieś takie coś kupuję, szczerze.
Eee, Pepco. Pepco Shop.
Pepco?
Moja kobieta jest uzależniona od Pepco. No Pepco jest wszystko. Wiesz, yy, kobieca bielizna, gustowne garsonierki, kurwa wazony, wyrzutnie rakiet, kurwa ukraińskie, wszystko jest Pepco, stary.
Spalić galę, spal se galę, Pago.
Ej, ale wiecie, czego najbardziej żałuję, że nie mieszkam już w tamtym mieszkaniu? Bo ja miałam bardzo blisko Pepco, Action, Deals.
Ja pierdolę, no nie wiem, myślę, że gaśnie.
A teraz mam tylko Pepco. A ja na przykład wolałam Deals, a teraz są te azjatyckie zupki z One Piece'a i z Naruto. Ale no teraz mam za daleko Dealsa.
Jaki węzeł.
Aha, Remsuła mi zabrał followa, czajcie i dał dopiero teraz.
On jest przyjebany? Jak paczka dropsów, kurwa.
O co chodzi?
Oko ci zostało do góry nogami? Jak? A ty kurwo, no i... No i masz bana, dziękuję.
Love to be freaky.
A ty zostało do góry nogami. Jak? Oko ci zostało do góry nogami? Jak? A ty kurwo, no i... No i masz bana, dziękuję.
Pepco jest fajny kubek z gremlinów, a ja sobie kupiłam te z jelonków, z jelonka i z sarenki. Zajebiste są.
What the fuck?
Oj, tam będzie walka.
Czy to znaczy, że one się lubią?
Tak.
Co to kurwa było?
No.
Witamy prezesa.
Ty, noga od biurka mi odpadła.
Dobra, po chuj mam to na rękę, kurwa, jak mogę to od razu na pachę. Pa. Pa to.
I na twarz se psiknie, na, na bank.
O kurwa. Na krzesło wszystko, kurwa. Całość dobra, nie, jednak kurwa na rękę.
Co się dzieje?
A nic, Fama zaatakował psa ty, tego małego.
A czemu?
Nie wiem, tona nie ogarnął, rzucił kurwa mięsa kawałek przy Famasie i o, o żarcie poszła ta.
Mhm.
Ale no. Żyje?
Nie wiem, chyba żyje.
Dobra, dawaj, ja, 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 ja przeatakuję, ja przeatakuję, ja zacznę. Ej, sorry. Mówisz po polsku? Zajebiście, słuchaj, bo szłaś, przechodziłaś obok i drgał mi medalion, a reaguję tylko na ładę dziewczyny. Dałabyś mi swój numer? Aj, kurwa. W sumie to dobrze, bo byś się zmarnowała życie ze mną. Na razie.
To ja wam przeczytam. Siema, piona.
Oglądam cię od dzieciństwa.
To czyli, czyli od wczoraj?
<laughs> Co? <laughs>